Cześć i witaj ponownie na moim kanale. Wczoraj wrzuciłam takie pytanko, które zdanie jest poprawne. I recognized her immediately lub zdanie drugie I recognized her immediately. Natychmiast ją rozpoznałem, rozpoznałam. Dokładnie ta sama wymowa po angielsku. I dziś podam Wam na to pytanko odpowiedź. Otóż oba zdania są poprawne. A dlaczego? Zauważmy, że mamy minimalną różnicę, tylko jednej dosłownie literki. W pierwszym zdaniu była to literka Z, a w drugim zdaniu była to literka S. Jaka jest różnica? Różnica jest tylko taka, że pierwsza opcja jest częściej używana i że to jest też amerykańska pisownia. Dużo częściej używana niż druga brytyjska pisownia zawierająca literkę S. Poza tą jedną różnicą w pisowni to jest dokładnie to samo i znaczenie jest dokładnie takie same. To dotyczy czasowników kończących się na ize, tak jak recognize, rozpoznać, lub też realize, uświadomić sobie. Jeśli wolicie amerykańską pisownię, bardziej popularną, trzymajcie się Z w końcówce, a jeśli wolicie brytyjską pisownię, którą ja osobiście wolę, trzymajcie się końcówki zawierającej S. I jeszcze Wam powiem, że jeśli piszecie na komputerze, a wszyscy teraz piszemy na komputerze, są takie programy, które zawsze Wam podkreślą brytyjską pisownię jako błędną, ale mylą się one, a nie my. Brytyjska pisownia, końcówka ISE, amerykańska pisownia, końcówka IZE. Po prostu trzymajcie się tej samej końcówki w pisaniu i wszystko będzie dobrze. Dzięki i na razie, pa!